Siema wszystkim, dojechaliśmy właśnie nad wodę. Jest to woda PZW. Rozpakowujemy sprzęt i zaraz widzimy się ponownie. Stanowisko już gotowe. Zaraz rozrabiamy towar i będziemy zaczynać łowienie. Dzisiaj przygotowałem taki zestawik. Mamy Match Pro Ziemia plus Sensas Gardons plus atraktor Gardonix. Wędka, jaką dzisiaj będę używał, to jest Daiwa Ninja X-Feeder, długość 3,60 oraz kołowrotek Daiwa Ninja rozmiar 5000.
5 minutes later.
Było pierwsze branie, mieliśmy rybę, lecz niestety nie uda mi się wam jej pokazać, ponieważ wyleciała mi z ręki, ale czekamy na następne branie. Po pierwszym braniu rybki dalej już nie są aktywne. Odsypałem sobie trochę zanęty, zaleję moim dipem o smaku czosnek i zobaczymy, czy da to jakiś rezultat.
Mamy rybkę. Branie bardzo delikatne, ale udało się dopatrzeć. Wraca do wody. Miałem delikatne branko, ale niestety chybione. Rzucamy dalej, nie poddajemy się. Tak, mamy malutką płoteczkę. Wraca oczywiście do wody. Czekamy na następną. Postanowiłem zadipować troszkę pinki moim boosterem o smaku czosnek. Poczekam chwilę, aż przesiąknie zapachem i spróbujemy na nią coś złowić. Brania są dzisiaj tak delikatne, że nawet nie idzie ich zauważyć. O, oto przykładem jest oto ta pineczka taka wyssana. No nic, spróbujemy dalej. Niestety przy poprzednim braniu nie udało się zaciąć ryby, ale rzucamy i próbujemy dalej.
3 days later.
Mamy kolejną rybkę, kolejną piękną płoteczkę. Standardowo wypuszczamy. Czekamy na następną. Spróbujemy zmienić trochę taktykę. Na dwie, trzy pinki brały małe płotki. Spróbujemy na taką kanapeczkę. No nic, rzucamy do wody i zobaczymy. Jest i mamy następną rybkę. Na pęczek, pinek. Zobaczymy, co to mamy. Proszę bardzo, pęczek. I rybka wraca do wody.
Thousands of tears later.
No na dzisiaj koniec wędkowania. Zbieramy się. Rezultaty jak na tą porę roku i tak były dobre. Nic, widzimy się za chwilę, jak będę zebrany. Sprzęt już zebrany, zostało tylko wyrzucić śmieci i można jechać do domu.